Piotrze, długo wyczekiwany chyba start rozgrywek pierwszej ligi, no bo przez tego koronawirusa to wszyscy są głodni gry. Superliga już wystartowała, pierwsza liga startuje. Pierwszy mecz w sobotę w Puławach z Anilaną Łódź. No to co możemy powiedzieć? Przede wszystkim o okresie przygotowawczym, bo ten się właściwie już kończy i zaczyna się granie.
No, przygotowujemy się już praktycznie od 8 lipca, także do ligi to będzie ponad 2 miesiące. Dysponujemy w tej chwili kadrą taką dosyć odmłodzoną w porównaniu do poprzedniego sezonu, ponieważ część chłopaków napisała matury i rozeszli się do klubów akademickich. No ale te braki żeśmy uzupełnili naszą zdolną młodzieżą. Chłopcy, co prawda, doświadczenie mają niewielkie, ale mają bardzo duże serce do treningu, do grania, także myślę, że na pewno będą jakieś tam trudne początki, ale myślę, że z biegiem czasu będzie to wyglądało coraz lepiej. Natomiast w przygotowaniach zagraliśmy jeden mecz ze Zwoleniem, który żeśmy wygrali, natomiast później pojawiły się problemy właśnie z koronawirusem i żeby nie prowokować niepotrzebnych zdarzeń w klubie, zdecydowaliśmy się odejść od sparingów. Natomiast w tym okresie przygotowawczym od tamtej pory gramy dużo więcej na treningu. Widać, że chłopaki rozumieją się coraz lepiej. Forma widać, że zwyżkuje. No sam jestem ciekaw, czy będzie przełożenie na wynik i na nasze granie.
Mhm. Rywal pierwszy, Anilana Łódź, jak tak popatrzyłem wczoraj na zespół z Łodzi, to są też młodzi chłopcy, bo to przede wszystkim tam chyba najstarszy zawodnik dwóch rozgrywających to jest 26-latków, reszta to są zawodnicy z przełomu XX-XXI wieku, a więc 21-22-latkowie. No to taki zespół na początek na pewno, jeśli chodzi o różnicę wieku, bardzo dobry, żeby się z nim zmierzyć. No ale na pewno ty więcej wiesz o zespole z Łodzi. Co ten zespół może tutaj w Puławach pokazać, jak groźnym może być rywalem?
No trzeba powiedzieć, że w zespole z Anielany Łódź jest tak właśnie tych 26, dwóch 26-latków. No, w porównaniu z moim zespołem to jest naprawdę, ci chłopcy robią bardzo dużą różnicę, ponieważ oni raz, że mają dużo bogatsze doświadczenie pierwszoligowe, to są chłopcy już, których emocje nie ponoszą, tylko to są już naprawdę tacy nieźli gracze pierwszoligowi. Do tego w tym zespole jest kilku chłopaków, którzy medaliści Mistrzostw Polski, bo Anielana Łódź bodajże od 2 czy od 3 sezonów systematycznie zbiera medale Mistrzostw Polski, także na pewno to jest bardzo mocna, mocna ekipa. No, zobaczymy. Można powiedzieć, że są faworytami na pewno na tym meczu, w tym spotkaniu, natomiast dopóki piłka w grze, Wszystko jest możliwe, gramy przed własną publicznością, na pewno będziemy starać się pokazać jak najlepiej, z najlepszej strony w tym sezonie. No będziemy koncentrować się przede wszystkim na naszym graniu, żebyśmy grali taką piłkę, jaką trenujemy, żeby nas trema po prostu nie zblokowała, nie zjadła, bo w tym momencie wiadomo, że zespół traci na wartości. Chcemy grać po prostu swoją piłkę i jeśli będziemy ją grać, będziemy konsekwentni, to myślę, że rezultat powinien być taki dobry dla nas.
Mhm. No właśnie, granie dla Anilany i dla Azotów Puławy to są pewnie dwa różne cele, bo Azoty Puławy, ten drugi zespół, który ty prowadzisz, złożony z naszych wychowanków, młodych ludzi, to jest przede wszystkim granie po to, żeby zmierzyć się z zespołami z Polski i dobijać się do pierwszego zespołu Azotów Puławy, który przecież prawdopodobnie będzie walczył o medale w tym roku w Superlidze. I ten cel to jest przede wszystkim właśnie granie, jak najlepsze granie, niekoniecznie wynik końcowy jest ważny, ale ważne jest to, żeby ci młodzi ludzie się ogrywali.
No dokładnie. No trzeba to nadmienić, że w tym sezonie startowaliśmy w tym zespole razem z Mateuszem Flontem, który bardzo szybko przeskoczył do pierwszego zespołu. Teraz tydzień przed inauguracją u nas wskoczył Kamil Konieczny. No trzeba się cieszyć, że ci młodzi zawodnicy dostają szansę treningu w pierwszym zespole, być może debiutu za chwilę w pierwszym zespole. No taka jest nasza rola. No, zbieramy, pracujemy z najzdolniejszą naszą młodzieżą, staramy się ich czegoś nauczyć. Widać, że to idzie w dobrym kierunku. No i po prostu jesteśmy bardzo cierpliwi, jeśli chodzi o granie. Jesteśmy bardzo cierpliwi o to, żeby ci młodzi zawodnicy coraz śmielej pukali do pierwszego zespołu i myślę, że w każdym momencie, lada chwila, mogą następni zawodnicy dostawać szansę pokazania się trenerowi.
Mhm. I to jest jedyny cel tego zespołu, czy jakiś cel sobie na przykład kadra trenerska przed sezonem zakłada, jeśli chodzi o to, w którym miejscu tabeli powinien być zespół na koniec sezonu?
No chcemy, że tak powiem, uplasować się w środku tabeli, być takim mocnym pierwszoligowcem. Przy odrobinie szczęścia będziemy chcieli powalczyć o czwarte miejsce w lidze. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że będzie bardzo trudno, zważywszy na to, że mamy bardzo mocno odmłodzony skład. Ale cóż, no takie cele trzeba sobie stawiać. To są cele, że tak powiem, drużyny seniorskiej. Natomiast w naszym zespole jest bardzo dużo juniorów, którzy, no nie ukrywamy też, żeby się ogrywali w tej pierwszej lidze i żeby to miało przełożenie później w Mistrzostwach Polski Juniorów.
No właśnie, to jeszcze ostatnie moje pytanie, bo tych bardzo młodych ludzi będzie grało za chwilę w rozgrywkach wojewódzkich i później, mamy nadzieję, w kolejnych etapach Mistrzostw Polski. Jest szansa, żeby któryś z tych zespołów właśnie stworzony na bazie tych naszych zawodników Azotów Puławy, drugiego zespołu, czy zespołu juniorów, powalczył w tym roku o coś więcej niż ćwierćfinał czy półfinał Mistrzostw Polski?
No myślę, że tak, bo w tym zespole ten zespół będzie złożony z dwóch roczników, z 2002 i 2003 rocznika. Z 2002 rocznika jest trzech zawodników, jest to Franek Stachowiak, bramkarz, który czyni systematyczne postępy, tak samo jak i Dominik Szewczyk i Kuba Malinowski. Natomiast też jest sporo zawodników z 2003 rocznika, którzy zasilili nas w tym roku. Także myślę, że to będzie ten trzon tej ekipy. Jeszcze chciałem nadmienić, że z 2003 rocznika, z tej grupy juniorów, mamy jeszcze czterech chłopaków w SMS-ie, także oni też na imprezę centralną nas wzmocnią. No i mam nadzieję, że będziemy mieć w tym roku naprawdę bardzo mocny zespół.